Bounty targets are up. Get after them.
Mamy tu gościa?
No dobra, ja jestem w powietrzu, bo nie chciałem zlecieć od razu.
Eliminate all targets in the AO.
Zabiliście go? Pewno zabiliście go, nie?
Tak. Ten tutaj frajerek, co przyleciał, to nie żyje.
Ale miał pecha, nie? O, mam tego ABR.
O, ja mam 5700 kasy. Ile masz kasy? O.
Kurde, ja mam 500, skąd ty masz tyle kasy, ty? Ty jesteś niebieski.
Czerwona skrzynia, panie.
Gdzie oni lecą? Oni lecą na ten. A gdzie ty jesteś? Tam z tyłu. To co, zostaję z tobą.
A mam tu jednego frajerka. I mam kara bez lunety. Ciekawe, jak się będzie strzelać karem bez lunety.
Gdzie masz jednego frajerka?
No, zabiłem go już. Mam 6000. Ty ile masz? Jezu, 500. Weź się, chłopie, do roboty.
Chodź tutaj, chodź tutaj, bo tam są goście tam.
No, uzbierajmy na ten zrzut.
Chodź tam.
Ja już mam 7000.
Heads up. An enemy squad marked you as a bounty target.
Dobra, idę.
Wszyscy się nie wykończyli, nie?
Walą, ale naszy.
A bo to się boty wystrzelały. <laughs>
No świetnie, kurwa. Taki kawał do ciebie leciałem.
Dobra, spróbuję sobie zrobić jeszcze tego.
Tego ABR-a.
No, jak już mam go włączonego.
Your squad mates in the gulag. They'll fight for a chance. Your squad mates in the gulag. If they survive, deploy.
Tu ktoś chodził.
Dobra, Marek, mamy kasiurę, idziemy na ten sklep.
Gdzie ten sklep jest? Dobra, tam. Ten się nie zmienił sklep, nie? Tu idziemy.
Nie, nie, tam nie ma sklepu. Ale tam nie ma na tym.
Tam chyba jest sklep.
Tam nie ma sklepu.
Jest. Tam był sklep cały czas.
No gdzie?
Enemy airstrike in the area.
Nie ma, a ktoś nas widzi.
Skąd wiesz?
No nalot puścił w naszą stronę.
Nie wiem, czy nie widziałem z przodu tego.
Track of the bounty target.
Błysku.
Contract failed.
Ale dostał ze skara.
No ale ja też go strzelałem, wiesz.
You've got gas moving in. Your squad mate is belly up. They're returning to base. You've got a loadout drop inbound. Squad mate has been cleared for redeployment.
A miałem sobie zobaczyć, miałem sobie go włączyć, ale nie włączyłem.
Kogo?
No tą broń, wiesz.
Tego ABR-a?
No. Ale ten cyper podobno, nie? Jak to nie cyper, no...
Wrócił? Cypher, no.
Że... Dobry chyba teraz jest, nie wiem dokładnie.
Kurwa, lupkę nam wzięli.
Move to secure.
Dobra, no to lutujemy tu. Zresztą zaraz będziemy musieli stąd uciekać, wiesz?
Wiem. Wiem, proszę pana. No co jest?
Co jest?
Nic nie jest.
Supply box secured. Two to go.
Tu czerwone skrzynki pootwierane. Ktoś tutaj buszował.
Nasi.
Two supply boxes secured. One remaining.
Ej, ten zielony nie żyje, ty. Weź no go uratuj. Gdzie ty jesteś, blisko?
Jak ja mam 750 kasy, to skąd ci wezmę?
To ja go uratuję, czekaj no. Gdzie to jest?
Tu jest.
Ja dopiero teraz zauważyłem.
Contract complete. All supply boxes secured.
Dobra, bierzemy ten kontrakt. Dobra, przeleciał.
Positive ID on the bounty targets. Hunt them down.
Dobra, spadamy, nie?
O, kontrakt!
Czy czekamy na ten kontrakt?
A jego chyba zabije strefa, wiesz? On jest w strefie już.
No to bot będzie.
To tu jest samochód, ciekawy.
No, zlecenie zostało skradzione.
No, skradzione. No, strefa go dziabnęła.
Strefa. No to powinno nam zaliczyć moim zdaniem, nie?
A gdzie jest znowu zielony, tego, którego uratowałeś?
No tam z przodu.
Dobra, widzę go. Dobra, weź jakiś kontrakt znajdź.
No, chyba na lewo, ale tu jest, na lewo to jest jedynie na tym. Jedź prosto na to.
A, dobra, tu nie pojadę, idziemy na piechotę.
Bounty targets are up. Get after them.
Ciekawe, czy polutowali fest ten. A, pootwierane tu jest.
Nie wiem, czy oni są na górze.
Loadout drop headed your way.
Wykończeni, dobra.
Gas is moving in.
Śmigło jakieś.
New safe zone located.
Chuj nie mam na BSB. Myślałem, że mam na...
All bounty targets are KIA. Well done.
Skradli nam.
No nic nie ma, ja ci powiem.
A ktoś, no zginął nasz tutaj przecież teraz, nie? Gdzieś. Cześć tutaj wzdłuż tego, on tu gdzieś padł. Dobra, idę go wskrzesić.
No, zrzucił go.
A, zrzucił go, dobra.
Get to the safe zone.
No dobra, sam helikopter jest, zobaczymy, czy zlecą na dach.
Gas is closing in.
Kurde, ja nie wiem, czy ja mam selfa, ty, idę zobaczyć.
Ktoś tu? Jest ktoś.
Jest
No to też bot.
Marek, ty masz selfa?
Nie wiem, powiem ci szczerze.
Chodź, zobacz do sklepu, czy masz, jak ten, to ci kupię. Tu jest sklep, gdzie ty biegniesz?
No ja wiem, gdzie jest sklep.
Chodź, chodź, chodź.
A tu jest sklep też.
Masz?
Nie. A ja sobie kupię sam, dobra.
To... Aha, ty masz kasę. Znowu zabili nam gościa.
O kurde, tam jest z przodu gości było. Zaraz ja zginąłem.
No to świetnie.
Przejść do gułagu.
Co oni tak wszyscy padają? Dobra, mam go. Co? Nie, nie będę.
I teraz nie wiem, gdzie zginąłem, wiesz?
Ja ich pozrzucam. Masz selfa? Nie masz.
Nie.
Masz. Chodź tutaj. I uciekamy, bo tu już jest ten.
Ale ten, masz kasę, nie?
Strefa idzie.
Może byś kupił mi, kurde, ten zrzut? Nie.
Co? Dobra, kupiłem zrzut, ale musimy stąd spadać.
I leć do przodu, no.
Ja go puszczę po prostu trochę dalej, nie?
No pójdź, no. Spokojnie.
Dobra, ja tutaj wyląduję. Dobra, bierzcie kasę. Kurwa, tyle pieniędzy.
No trudno, no co.
No trudno, no. Najważniejsze, że wy macie kasiurę. Ty masz selfa, nie? Wziąłeś, nie? Dobrze.
Tak, musimy lecieć. Lecimy tam dalej? Do strefy?
Mhm.
No, bociku, szkoda mi cię. Tam są goście też, a ty, wy tam lecicie już sami. Ja myślałem, że śmigłem polecicie, ale... A tam gdzieś po lewej jest bot, był leciał. Może bot, ale...
Ale jesteśmy wszyscy koło siebie, co?
Patrz, tu jest więcej gości, ty. Albo więcej botów.
Boty.
<laughs>
Marek pancerz.
Wiem, nie mam.
Jak nie masz?
No teraz mam dopiero.
Move to the safe zone. You're losing ground. Move it.
Dobra, tam możemy coś wziąć na siebie. Tu jest na siebie. Sobie weźmiemy, co?
You're the target of a most wanted contract. Eliminate threats and secure supply caches to close it. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Ty jesteś niebieski, dobra.
Ktoś się go zabił. Wzięliście go na siebie?
Enemy UAV overhead.
No ja wziąłem.
No i dobrze.
Dobra, mam tylko tą maskę wezmę sobie. Tą maskę.
Strefa idzie. Ja trzeba pruć do przodu, bo znowu będziemy mieli straczkę zaraz. Strefa, Marek. Nie bij tych botów, bo zabraknie na...
Jak nie mi botów? Gdzie tam strefa jest, człowieku? Trzeba wszystkich powybijać. <laughs> To ty już kurde śpisz, czy co?
Nie. Przyszłaś pooglądać, jak gram?
Nie, nie przyszłam poglądać, przyszłam sobie usiąść.
A, okej.
Ale ty ponoć chory jesteś.
Jest.
Ty nie jesteś.
O.
Bierzcie, kurde, selfie, nie? Nie, nie selfie, tylko te. BSB.
Nie mam. Nie mam kasy, 6000 jest na z tego.
To chodź.
Na BSP. Dobra, już lecimy dalej, bo strefa idzie.
Ja bym wam wziął, kurde, bo to zawsze, kurde, lepiej jest.
Ale nie puszczaj jeszcze, trzymaj go.
No.
Wiesz, tu też trzeba...
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Teraz gorąca wyprzedaż rozpoczęta, jak nam sklep poszedł w cholerę. Kawa. Przepyszne. Skończył się ten twój ten? Skończył. Tam samochód jeździ. O Jezu, ale tam jest ludzi. Kur. Tam na dole jest pełno ludzi. Na dole, na górze. No, tam jest bot. O kurde.
Head to the safe zone. Gas is moving.
Jak tu gościa mógł bot rozwalić?
Naszego? Nie.
No, bot go rozwalił.
No jest, wszyscy żyją przecież.
No bo ja go podniosłem.
<coughs> A ty mówisz bot, bot. <coughs> I bot się rozwali.
No, jak jest ich za dużo. Tam było pełno ludzi.
Fire sale's done. Prices are back to normal.
Kurwa, jak ja skaczę.
Powoli, nie skacz, nie biegnij tak szybko do przodu. Co tam masz?
Tam są bandziory za tymi skałami. <laughs> Bandziory. Leży.
No i poszedł do piachu.
Jeszcze jest jeden, powinien być jeszcze jeden jest.
Jest. Tam w garażu był, widziałem. O, jest tu.
Ale nie, tu, na lewo, na lewo leci. Dobra.
Poszedł do piachu.
Gdzie jeszcze widziałeś gościa?
No.
Tam z przodu lecą, widzisz?
Gdzie? Nie wiem.
No tam z przodu lecą.
Zaznacz.
Za tym... Oje. Tam? Nie wiem, czy widać.
Widzę, widzę za tym domkiem, no. A to boty.
I to nie jest bot, bo on się chowie, kurde, w moment. Zobacz, on się chowie.
Dobra, musimy jakąś pozycję sobie wziąć tutaj, bo...
O, zobacz, ucieka, ucieka, ucieka. Na lewo, na lewo, na prawo leci.
Co? To na lewo czy na prawo?
Na prawo, tu jest kurde snajper po prawej stronie.
Dajesz radę? Wiesz?
Gulag locked down. Area's clear.
Ten różowy niepotrzebnie tam poleciał.
Dominik, chodź tutaj na prawo, jak patrzysz na mnie.
Idę. Idę, idę, idę. Ale zrzutów poleciało, ile jeszcze ludzi jest. 25. No, ale generalnie jest super. Tylko tego nie spierdolić, kurwa. Góra. Dobra, to był bot chyba.
Down to 10. Win this thing.
Poszedł.
Jest mówię do ciebie.
Jeszcze na ten budynek, nie?
Your squad made it to the safe zone. Losing ground, moving.
No Marek, musimy to wygrać.
Ej, tu jest... No co, bo już kończysz, kurde.
No, muszę, kurwa, ogarniać temat tutaj cały.
No, już dostałeś, kurde, wyzwanie, to...
Made it to the top 5.
Rozumiem. Dobra. Czy my mało gramy ostatnio, kurde, to byś, kurde, sobie pograł trochę.
No, w chuj robotą, do Krakowa chcę jechać jeszcze.
Chory jesteś.
Czy pojadę, to nie wiem.
To będziesz po Krakowie jeździć.
Tam jest gościu. Był. Nie wiem, musielibyśmy iść tam do tego. Tam. Co? Idziemy tam?
Idziemy, idziemy, no, idziemy.
Enemy UAV is online.
Tu od prawej?
Dobra, no to ja już w lewo poleciałem, ale...
Moving in. New safe zone located.
Kurwa, gdzie oni wszyscy są, ty?
Pochłani.
Musielibyśmy iść tam, bo tam mamy sklep, kurde, pod ręką. My ożywili gościa jednego naszego.
Squad to the safe zone. There's no one behind.
Zrzuciłeś go?
No, ale kurde uważaj, bo tu gościu jest. Z lewej strony.
Dobra, dwóch siedzi tutaj, widzę. W tym budynku. Dwóch tu i dwóch tam.
Kurwa, dostałem, ty.
Idę.
Ratuję się.
Całkiem?
Nie, nie, ratuję się, dobra. Ja się ratuję.
Idę, idę. Zabiłem tego, co cię pyknął.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Tam do góry w tym budynku.
12 tysięcy.
Mamy dobrą strefę. Tam jest gościu.
Tutaj też jest w tym budynku.
Advised, you still have squad mates outside the safe zone.
No, oni będą musieli tu do nas przyjść. O kurde, skąd on się tu wziął?
Nie wiem, czy lesie do tego gościa tam?
Nie, stój tutaj, siedzimy tu. Dobra, tamtego zabił.
You're in the top three. Don't let up now.
Nagrywasz ten mecz? Nie.
Chyba tak. Nie wiem, czy się nagrywa, ale...
Dobra, mamy bardzo dobrą sytuację.
Czekaj, bo ktoś idzie do nas.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Mam jednego.
Tu na lewo.
Get to the safe zone. Got gas moving. You're in the last two.
Mam drugiego.
Now finish this.
Kurde, nie mam kasy. Dobra, zrzuciłem go. No i musi być tu na strychu. Są, jest dwóch gości tam. Nie pchaj się tam.
Powaliłem jednego.
No to dobrze, będzie go ratować i tu wyskoczę przez okno. Muszą skakać przez okno. Podniósł go. No już po nich.
Jest! <laughs> Ale męczyli się, kurwa, nie? No dobra, no mieliśmy strefę dobrą, nie?
Dobrze.
Po prostu.
Zobacz kto, zobacz kto.
No dobra, jesteś najlepszy. <laughs> No teraz musimy, kurde, ten, nie wyłączaj, nie?
Ach.
Musimy teraz po prostu grać dalej.
Nie, nie mogę. Stary, już jest 10. Co można, to można.
No dobra, no.
No ale udało się meczyk zrobić. W bardzo złej sytuacji byli, że myśmy wyszli na zewnątrz, a oni byli w budynku, nie? Oni musieli w nas iść.
No, bardzo dobrej sytuacji żeśmy byli. Niech ta sytuacja się dopełni.
Ta. O, patrz, jakie ładne wyniki.
No, ty masz bardzo ładny wynik, to kurwa, jestem aż w szoku, kurwa, Dominik. <laughs>
No, widzisz, dobra, Marku, ja spadam.
Że, no czekaj, no jeszcze chwilę, no.
Trzymaj się, hej.
Poczekaj jeszcze chwilę. No, sekunda, no ile?
Przecież to już...
Minutę ci, aha, bo to już jest po to, nie pokazali, jak my wylatujemy.
No jak nie? Pokazało cały wylot, no co ty?
Aha, bo ja kurde, gdzieś patrzyłem gdzieś, dobra. No to trzymaj się tam na razie. <laughs>
Się kurwa patrzył.
No, cześć.
Nara.